Witam wszystkich. Dawno nie nagrywałem nic, żadnego filmu. Dzisiaj może taki dłuższy film. Pierwsza sprawa to zostało mi dwa samczyki. Jak wiecie, u mnie gołębie latają. Zginęła mi samiczka. Zakupiłem też nowego gołębia. Okazał się, zamiast samiczki okazał się samczyk. Dlatego te dwa samczyki będą do sprzedania. Pierwszy z nich to jest późny młody, którego trzymałem tak bez pary był. Trzymałem go, jakby zginął jakiś samczyk. No niestety zginęła samiczka. Pokażę Wam zaraz jego ojca. Z bardzo dobrych gołębi. Jaworski Michalak, Turbo Kim, to jest jego ojciec. Ten ma obrączkę starą. Karty to ja nie wiem, musiałbym poszukać. Jakby ktoś bardzo chciał, to musiałbym poszukać tą kartę. Obrączka z 17 roku, ale to jest ten młody właśnie z tego roku. Proszę, proszę jego oko. Piękny samczyk, już grucha, już pędzi samiczki. Skrzydło piękne. Zaraz pokażę Wam drugiego samczyka, który będzie teraz już no, pilnie do oddania za niewielkie pieniądze, a jakość tych gołębi jest przeogromna. A tu właśnie jest drugi samczyk. Ten samczyk jest z 21 roku, nakrapiany po gołębiach ze Śląska od Joachim Malek. Bardzo jego piękne mi chował też gołębie. Jego syna też Wam pokażę, też mam go w rozpłodzie. Jego syn to jest najlepszy rozpłodowiec na moim gołębniku. Zaraz Wam powiem dlaczego. 21 rok, samczyk, proszę jego skrzydło, wentylacja, dekalaż, pięknie zbudowany, nie za duży samczyk może, ale 21 rok i on też z tym czarnym, jakby ktoś chciał, dwa wysyłam od razu jak najszybciej. Teraz pokażę Wam następne gołębie. A to widzieliście tego czarnego samczyka do sprzedania. To jest samiec, który jest ojcem tego. Proszę bardzo. Oko Turbo Kim. Wnuk Turbo Kima. Oko, jeszcze mam jego siostrę nakrapianą. Oko, ciemny samczyk, proszę. Jaka budowa, ogon w jedno piórko. Proszę popatrzeć na skrzydło. Poezja.
On nie jest do sprzedania, ale po nim będą młode. Już można zamawiać młode po moich gołębiach. Niewielka cena, piękne gołębie. Piękne gołębie. Bardzo dobre. Następny samczyk, biały, ciemny ogon. To jest samczyk, którego dostałem, bo mieliśmy wymianę z bardzo dobrym hodowcą z Oświęcimia, który mi przysłał tego samczyka. U niego wszystkie gołębie muszą lecieć i wszystkie gołębie muszą czołowe konkursy zdobywać, inaczej to po prostu ich likwiduje. I coś z tego, co mi powiedział, jest to gołąb z rasy na bardzo długie dystanse, a dostał parę, którą on ma, parę gołębi, którą dostał od kolegi, który nie lotuje w PZGH, ale lotuje w klubie dalekodystansowym. I te gołębie właśnie są na dalekie dystanse i jeszcze do tego lotowane ze wschodu, z Łotwy, z Litwy, ze Estonii, robią czołowe konkursy. On w tamtym roku został mi przysłany jako późny i w tym roku się w rozpłodzie właśnie z samiczką Turbokima. Po nim młode już pod koniec marca będzie można nabyć. Następny. Następny samczyk to jest starszy samczyk. Proszę na oko, proszę na oko, proszę na oko. To jest starszy samczyk, to jest wnuk Deklaka 613. Proszę, proszę. Dekalaż. Proszę. Budowa. Gołąb na krótkie i średnie dystanse. Po nim młode będzie można kupić. A on jest sparowany teraz z samiczką z rudych. Mają też już młode. Ta samiczka jest teraz na gnieździe. Młode się niedawno wykluły. Po nim też będzie można nabyć młode. Następny samczyk to jest już linia moja W88. Gołębie, które lekko tu mają obrośnięte o łapki. O, po mojej samiczce takie obrośnięte łapki, które pochodzi od pałki, jej stara linia pałki, gołębie na krótkie dystanse. Proszę popatrzeć na jego budowę. On jest z tamtego roku. Oko. Oko. Budowa. Przecież to jest klata.
I to jest roczny gołąb, nie ma jeszcze roku. Proszę, skrzydło, wentylacja, dekalaż. Teraz to jest właśnie rasa, którą ta linia będzie u mnie hodowana. Samiczka też jest rasa W88. Następny samczyk to jest z linii gołębi Jansen, a także Hardy Kruger. To jest gołąb DV 16 roku. Piękny, mały, nieduży gołąb. Średnie dystanse, krótkie. Samczyk. Tu mam nawet jego rodowód. Kalen Sean, 16 rok. Jest tu gołębie W1, gołębie Sean Tiger Woods, Hardy Kruger i gołębie Jansen Arendek. Także jest Houben. No jest to mieszanka takich różnych gołębi. Piękny, piękny samczyk. Następny gołąbek, wzmocnienie mojej hodowli. Czysty gołąb Verkamen. Hos Verkamen. Czysty gołąb. Mało tego, kto tu jest? Shakira. Shakira. Tristo. Pretty Woman. To jest właśnie ten gołąbek. To jest ten gołąbek. Czysty werkamen. Po czystych werkamenach Holend, Belgach. Belg 14, ojciec to jest wnuk słynnej Shakiry i ciemny Belg, samica, Belg 12. Wnuczka słynnej pary Brico razy Kitty. Nic nie trzeba więcej mówić. Wzmocnienie jeszcze nie wiem, ale miała być to samiczka, ale grucha. Prawdopodobnie dlatego muszę sprzedać te samczyki, bo to może się okazać, że to samczyk jest.
I następny gołąbek płowy z 22 roku, czysty Jansen, czysty Jansen Arendok. Przysłał mi go, przysłał parę miło on i samicę mam siwą z 20 roku, która jest z nim w parze, także krew będzie czysta. Obydwa czyste Janseny. Przysłał mi to hodowca, znajomy hodowca z Grudziądza, pasjonat tej rasy, między innymi w latach 90. kupował z tego samego źródła gołębie, co bracia Czarni. On nie miesza po prostu tych gołębi, kupuje tylko czyste Janseny i chowa tylko czyste Janseny. Przysłał mi to parkę, one już mają młode, że coś sobie zostawię na pewno po nich, bo jakby tak coś zginęły, no to, bo będą nieoblatane, no to by było żal. Takiej gołębi się nie ma teraz, mało kto ma. Nawet z tego, co mi mówił ten kolega, to już bracia Czarni już takich gołębi nawet nie mają. Proszę, jakiś żwawy. Jaka budowa, skrzydło, proszę. Czysty Jansen. Jak ktoś nie widział czystego Jansena, Zarendok to jest czysty Jansen Zarendok i po nim też młode będzie można kupić. Tutaj nie przyniosłem samczyka, on siedział już na gnieździe, ale też nakrapiany samczyk, właśnie syn tego nakrapianego, co tam mieliście, to jego matka, to po prostu jest tu Kitel i jest wnuk Olimpijczyka 808, jest Sagan, jest Dirk van de Bulk, Kittel Boy, Sagan razy Kittel. No i te gołębie u mnie się sprawdziły. Dzwonił mi hodowca z Konina. W tamtym roku, jak wiecie, pierwsze gołębie sprzedałem, mam bardzo mało par, bo mam aktualnie 8 par, w tamtym roku miałem 6 par. Te gołębie poszły do hodowcy, chyba dwie sztuki, albo jedna nawet sztuka. Zakupił 6 sztuk i tam dzwonił mi po lotach, że te gołębie u niego, mój gołąb wylatał 7 lotnika oddziału. Był między innymi 12, 10 na oddział i tak dalej.
Dzwonili też inni hodowcy, chociaż sprzedałem parę gołębi, poszło w Polskę, bo w tamtym roku, jak wiecie, zacząłem, parę gołębi sprzedałem, dzwonili inni hodowcy i też chwalili moje gołębie. Nawet już mam pewne zamówienia, także jak ktoś teraz zamówi, czym wcześniej, tym lepiej, bo po prostu będę sprzedawał te gołębie według zamówienia. Ja tam nie czy ten kolega, czy nie kolega, czy coś, po prostu ten, kto zamówił pierwszy, w miarę możliwości. U mnie jest wolny oblot, one są cały rok w parach i to nie ma tak, że oni rzucają te gołębie na raz wszystkie jajka i na raz wychodzą wszystkie gołębie. Jedne siedzą, drugie dopiero znoszą jajka, to jest różnie. Jakby coś, dzwońcie, numer jest, nazwa mojej hodowli, Space Branding Pigeons W88, telefon 608 153 731, to jest przykładowa karta. Teraz mamy numery trzycyfrowe w tym roku. I jeśli jest ta pieczątka, jeśli ktoś Wam wciska, że to jest W88, a nie ma karty, nie ma karty z tą pieczątką, to znaczy to nie są moje gołębie. Także łapki w górę, jak oglądniecie ten film. Suby dajcie. I jeszcze na koniec chciałem Wam powiedzieć, że żeby nie tylko o gołębiach było, to w dalszej części filmu będziecie mieli filmik, jak u nas tu właśnie nasi inżynierowie, nasi wszyscy politycy, urzędnicy zbudowali most na małej rzece. Od wału do wału ten most tak zbudowali, że zobaczycie na filmie, że to jest parodia. A ta mała rzeczka często wylewa, bo parę kilometrów stąd jest Wisła, ona wpada do Wisły. Wisła tylko trochę przybierze, rzeczka już jest już powódź. Dlatego na tyle, to będzie na tyle. Dzwońcie, numery macie, na filmie też będzie mój numer podany. To na tyle, dziękuję i do widzenia.
Dzień dobry, proszę zobaczcie przykład mostu w Gorzycach. Gorzyce Orliska to jest most. Jeśli tu woda zbierze, wyleje trochę, to wszystko to jest zalane i już nie można przejechać. Na szczęście tylko troszkę wylało i dzisiaj już można przejechać, wczoraj już nie można. To jest myśl techniczna naszych inżynierów i wszystkich tych urzędników. Tak to sobie wykombinowali, że taki zrobili most. Byle wylanie rzeki, byle jakie wylanie rzeki, już po prostu wszystko jest odcięte. Wioska jest odcięta od świata.
Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jestem teraz u góry, bo tu też jest ten most. O, wylało. A tu jest rzeka, płynie. No jest most, po drugiej stronie jest to samo. Czyli znowu po drugiej stronie znowu ta droga opada. I tam też, jeśli wyleje, to zalewa. Zalewa cały teren. No, samochód jedzie, zobaczycie, on tam z tego mostu <laughs> wjedzie. O, proszę, jeszcze przed wałem zjeżdża, jeśli to wyleje, też tam zalewa. I <laughs> zobaczcie, troszkę tylko wylała rzeka i już tu jest wszystko zalane. I jeszcze troszkę wyleje i to już nie będzie można przejechać. No tyle, dziękuję.